Jak aktualizujemy smaki lodów? Klikamy aktualizuj dostępne smaki i klikamy edytuj. Następnie wybieramy spośród smaków, które są dostępne na magazynie lub spośród wszystkich smaków klikamy te, które są obecnie dostępne. Można po prostu to wybrać z tych, co są dostępne na magazynie lub na przykład taki przepis odszukać. Niech to będzie Kinder, nie wiem, Country i Maxi King. Klikamy zapisz. W ten sposób klikamy potem stronę publiczną i widzimy, że Kinder Country i Maxi King są aktualnie w sprzedaży. Aktualizujemy dostępne smaki jeszcze raz. Możemy sobie posortować po tych, które są kliknięte jako aktualnie dostępne i je wyłączyć. Wyłączamy Kinder Country, wyłączamy Maxi Kinga, zapisz. Wchodzimy na stronę lodziarni, odświeżamy i jest. Śmietanka, czekolada, mango, marakuja. Śmietanka, czekolada i mango marakuja zostały ustawione jako stałe smaki w konfiguratorze smaków, więc ta sekcja Was nie interesuje. Co Was na ten moment interesuje, to aktualizuj dostępne smaki, czyli klikamy aktualizuj dostępne smaki, zakładka marketing, klikamy aktualizuj dostępne smaki, edytuj, wybieramy smaki na podstawie tego, co pokazuje magazyn lub po prostu wyszukujemy z wyszukiwarki. Następnie zapisz, strona publiczna i tu widzimy aktualnie dostępne smaki. Dzisiaj chciałbym Wam pokazać, jak prezentuje się zakładka marketing i pierwsze funkcjonalności z tym związane. Mianowicie dodamy nową stronę marketingową. Ale żeby dodać nową stronę marketingową, przyjrzyjmy się temu, jak wygląda obecnie już skonfigurowana strona marketingowa naszej lodziarni. Wejdźmy w stronę publiczną, czyli to jest link, który widzi konsument, nazwa lodziarni, opis Twojej lodziarni, linki do social mediów oraz dostępne smaki lodów. I tutaj prezentuje nam się lista dostępnych smaków lodów, które wynika z tego, co skonfigurowaliśmy i co zaktualizowaliśmy tutaj. Jeszcze raz. Załóżmy teraz, że stworzymy nową stronę marketingową. Klikamy w prawym dolnym rogu znaczek plus. Wpisujemy nazwę Twojej lodziarni.
Opis Twojej lodziarni. Wybieramy zdjęcie. Niech będzie to samo zdjęcie. Podajemy linki do social mediów. I co teraz robimy? No, na razie zapiszmy to. I klikamy konfiguruj jeszcze raz. To, co będziemy konfigurować, to będziemy teraz decydować, które przepisy mają być ustawione jako publiczne. O co chodzi? W zakładce przepisy mamy do czynienia ze wszystkimi przepisami. Jest ich około 368. Ale niekoniecznie chcemy, aby wszystkie przepisy były publiczne i docelowo konsument miał do nich dostęp, w sensie dostęp do nazwy nawet takiego przepisu, bo na tym etapie mówimy o nazwie takiego przepisu, a w przyszłości będziemy mówili o również wartościach odżywczych i innych informacjach żywieniowych. Będziemy również mogli konfigurować, które informacje żywieniowe o przepisie udostępniamy. I na przykład na pierwszej stronie marketingowej widzimy, że mamy tutaj do czynienia z 312 publicznymi przepisami, a przepisów mamy łącznie 368. Więc skonfigurowałem to tak, aby na stronie marketingowej tej pierwszej było 312 publicznych przepisów. Jak to robimy? Klikamy konfiguruj, edytuj i wybieramy, które przepisy mają być publiczne. Jak to jeszcze inaczej pokazać? Chodzi o to, że w momencie, w którym mamy naszą listę przepisów i wybieramy, które mają być publiczne, to na przykład chcemy, aby te przepisy stawały się publiczne, ale z kolei przepis na bazę, jego nazwa no, nie powinna być upubliczniana, bo nikt jako konsument bazy do lodów, czy półproduktu, czy Brunelli albo variegato nie je, więc upubliczniamy tylko te przepisy, które chcemy upubliczniać, albo jeśli są jakieś przepisy testowe, no to też nie chcemy, aby stawały się one publiczne. Na przykładu w tej drugiej stronie marketingowej udostępnimy na przykład tylko kilka smaków. Udostępnijmy, że tylko te kilka smaków jest ustawionych jako publiczne. I zapisz. Obecnie nasza strona marketingowa drugiej lodziarni jeszcze nie ma pokazanych nic w dostępnych smakach. Aby to zrobić, trzeba kliknąć konfiguruj i na przykład ustawić, że jakiś smak jest stale dostępnym smakiem. Niech to będzie dla przykładu śmietanka. Na początku musimy ją dodać, że w ogóle chcemy, aby ona była publiczna, a potem ustawiamy, że jest stale dostępnym smakiem.
W ten sposób zawsze będzie ona w tym miejscu widzieć, zawsze będzie ona stale dostępna. A teraz, jeśli chcemy aktualizować dostępne smaki lodów, to klikamy przycisk aktualizuj dostępne smaki lodów, klikamy edytuj i spośród publicznych smaków, nie spośród wszystkich przepisów, tylko spośród publicznych, tych, które ustawiliśmy wcześniej w konfiguratorze jako publiczne, wybieramy aktualnie dostępny smak. No i to już jest względnie proste. Aplikacja podpowiada nam, co mamy dostępne na magazynie i możemy wybrać z tej listy, co jest dostępne na magazynie lub po prostu odszukać interesujący nas smak. Klikamy na przykład Kinder Country Bounty, zapisujemy. Strona publiczna. Widzimy, że te smaki pojawiają się. Tutaj aktualizuj dostępne smaki, można to po prostu wyłączyć. Tak? Wyłączyć. Ale śmietanka nigdy nie zniknie, ponieważ ustawiliśmy ją jako stale dostępną. Tak? I na przykład tutaj w przypadku tej pierwszej strony marketingowej chciałem jeszcze zwrócić uwagę na fakt, jak to się obecnie wyświetla. Widać, że te nazwy są trochę dziwnie. Wegańska mandarynka, pomarańcza grapefruit na mleczku kokosowym bez dodatku cukru. Nie robić więcej. No tak się nazywał nas przepis i w naszej ocenie był on dosyć cierpki i napisaliśmy sobie, żeby go nie robić więcej, bo po prostu nie jesteśmy zadowoleni z niego. No ale niekoniecznie powinien to konsument widzieć, tak? Myślnik nie robić więcej. Zatem to jest część, którą konsument powinien widzieć. Czyli to jest tak zwana część nazwy marketingowej, którą konsument powinien widzieć. Odnajdę sobie ten przepis i jego nazwę marketingową przyporządkujemy jako wegańska mandarynka pomarańcza grapefruit na mleczku kokosowym bez dodatku cukru, tak? I zapisujemy. I w ten sposób na naszej pierwszej stronie publicznej, czy ja dobry przepis zaktualizowałem? Nie robić więcej. Chyba zły przepis zaktualizowałem. Właśnie, zły przepis zaktualizowałem, bo miałem dwa podobne. W ten sposób edytuję nazwę marketingową tego przepisu.
I jeszcze raz wchodzę w marketing, strona publiczna. No i w ten sposób mam już to przeedytowane, tak? Czyli na przykład tutaj to samo, śmietanka gelato kompleta z miodem, mleko 3-2%. No to nie jest to, co chcemy, żeby konsument widział, tylko chcemy, żeby widział nie nazwę przepisu, tylko nazwę marketingową. Zatem wchodzimy śmietanka, gelato, kompleta z miodem. Chcemy ten przepis przeedytować. To jest przepis, który należy do administratora aplikacji, czyli w tym przypadku Elements Gelato. I ja z poziomu administratora aplikacji zaraz tą nazwę marketingową śmietanki zmienię. W ten sposób tutaj będzie widnieć tylko i wyłącznie śmietanka. I tak samo o, krówka. Krówka też powinna być jako krówka, a nie jako krówka nowy przepis. W ten sposób od razu widać, czym się różni nazwa przepisu od nazwy marketingowej i czemu na samym początku rozdzielaliśmy to w naszej aplikacji. Bo widać, że nazwa marketingowa to jest nazwa, którą chcemy się z konsumentem posługiwać. Co można potem z takim linkiem publicznej lodziarni zrobić? Można go po prostu wziąć i podlinkować tutaj w social mediach, co zresztą zaraz tutaj zrobimy. Przełączę się na konto, edytuj profil. Gdzie to, jak to zrobić? To chyba edytowanie linków jest dostępne tylko na telefonie komórkowym. Tak, czyli tak, z tego wynika, że żeby edytować te linki tutaj, trzeba wejść na telefon i przeedytować linki dostępne. Ale pokazuję to po to, że zarówno na Facebooku, czy na Google Mapsie, czy na Instagramie po prostu warto ten link publicznej lodziarni skopiować i udostępnić sobie na social mediach, czy po prostu udostępniać kiedyś w relacjach. W każdym razie cały myk polega na tym, że konsument jest w stanie odczytać aktualnie dostępne smaki lodów w dowolnym momencie i te funkcjonalności potem będą dalej rosły i rosły. Będziemy decydować, które informacje o przepisie konsumentowi udostępniamy, które nie, oraz będziemy wysyłać, tak jak pewnie tutaj widzicie, powiadomienia konsumentom. Zatem konfigurowanie strony marketingowej wygląda w taki sposób, że konfigurujemy coś i to robimy względnie rzadko, a aktualizujemy smaki lodów i to jest coś, co robimy na co dzień. Dzięki za uwagę, trzymajcie się, dobrego dnia.